Żeby rozpocząć temat zarządzania środkami finansowymi, właśnie prowadzić taki budżet domowy uszyty na miarę, trzeba przede wszystkim spróbować przyjrzeć się swoim comiesięcznym przychodom i wydatkom. Bez względu na to, jak duże gospodarstwo domowe prowadzimy, czyli czy jesteśmy singlem, czy jesteśmy osobą, która ma rodzinę, zawsze to, w jaki sposób zarządzamy naszymi środkami finansowymi, ma ogromne znaczenie tak naprawdę w naszym codziennym życiu. No bo skoro poświęcamy codziennie około 8 godzin, a w tygodniu 40 godzin na pracę, w związku z tym uzyskujemy konkretne wynagrodzenie, naprawdę warto przyglądać się temu, w jaki sposób zarządzamy tymi gromadzonymi środkami, tym wynagrodzeniem, tymi pieniędzmi, które wpływają na nasze konto i czy oczywiście te środki wystarczają nam w każdym miesiącu na zaspokajanie wszystkich potrzeb. Pomysły, zasady na to, w jaki sposób działać, jak zarządzać naszymi gromadzonymi środkami, jest tych pomysłów bardzo wiele. Ja postaram się Państwu przybliżyć taką zasadę, która pomaga wielu, wielu Polakom w codziennym zarządzaniu budżetem domowym, tak zwana zasada 50-30-20. Jest to zasada, którą kilkanaście lat temu sformułowała profesor Elizabeth Warren i ta zasada sprawdza się wielu dorosłym osobom, bez względu na to, jakie prowadzimy gospodarstwo domowe. Do zobaczenia i życzę oczywiście powodzenia w prowadzeniu budżetu domowego. Pozdrawiam. Dziękuję, Mirosława Zachaś-Lewandowska.